Witam w dniu dzisiejszą prezentację wiertarki stołowej, którą sam wykonałem z takich na złomie znalezionych rzeczy. Wiertarka prezentuje się tak. Składa się ze starego podnośnika radzieckiego, na którym zamontowana jest obejma. I takie wyprowadzenie. No i do tego zamontowana byle jaka wiertarka, która ma może trzysta watów wszystkiego mocy. Wysokość reguluje się za pomocą tej korby. Obniża lub podnosi. Wiertarka nadaje się do takiego domowego zastosowania. Tu jest zamontowana tak prowizorycznie ściskiem do stołu. Jeszcze nie ma stolika. Jest możliwość regulacji jej prawo-lewo. Tutaj na śrubie. Ogólnie troszkę nią już popracowałem i według mnie jest dość fajną alternatywą dla wiertarek stołowych dostępnych w marketach, które i tak nie są najwyższej jakości. Koszt wykonania takiej wiertarki stołowej, no to wiadomo, wiertarka to każdy chyba ma. No i reszta materiału to jest ze złomu, to kosztowało mnie może dziesięć złotych. Teraz pokażę, jak, jak ona po prostu wierci. Zaczniemy wiercenie od... Nie ma sensu pokazywać w drewnie, bo wiadomo, w drewnie to sobie każdy byle co poradzi. Taki oto kantownik. O grubości trzech milimetrów. Stawimy. Weźmiemy uchwytem, żeby nam to nie latało. Ups.
Teraz poprawimy troszkę grubszym wiertłem szóstką. Oj, chyba przegiąłem troszkę, bo się wiercałem w stół dość głęboko. Już cztery dziury jest. Ale wiertarka dała radę. Wiadomo, jest to kwestia wstawienia mocniejszej po prostu wiertarki, bo to jest wstawiona wiertarka najsłabsza, jaką miałem. Czyli jakieś dziadostwo z Allegro kupione za dwadzieścia trzydzieści złotych. No i wiertarka, wiadomo, chodzi, chodzi prawo, lewo z całym stołem, bo po prostu to jest, no nie ma żadnego stojana, nic, tylko tak jest prowizorycznie przymocowane.